O! No w końcu przeszedłem. Dobra, także udało mi się przejść pod koniec. To znaczy, udało mi się w końcu przejść kolejnego Easy Demona o nazwie Crazy Bolt. Jak mogliście domyśleć się po muzyce, klimat jest podobny do lokalnego poziomu Clutterfunk. No i też sam charakter poziomu był podobny. Na przykład w okolicy sześćdziesiąt procent zamiast statku było U F O. No w mojej opinii najtrudniejszy jest początek, ponieważ tam trzeba było lecieć, lecieć statkiem w ciasnych tunelach. No i też w końcówce łatwo można było zrobić niefortunny błąd. No powiem, że około tak dziesięć piętnaście razy się wywaliłem w okolicy osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. A, no i jeszcze taka jedna informacja. Postanowiłem akurat wyciszyć muzykę, tak aby, abyście mogli lepiej słyszeć klikania, żeby moje przejścia poziomów były bardziej wiarygodne. Tyle potrzebowałem podejść? No jak najbardziej jest to dla mnie Easy Demon. Nie jest jakiś przesadzony. I to byłoby na tyle. Dzięki, cześć, pa, pozdrawiam.